Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym dzisiaj się napić czegoś nowego.
To znaczy? Co ma pan na myśli?
Cebula czy burak?
Cebula.
Dobra. To wtedy bym poprosił cappuccino w CEBULI.
Okej. Dobra, myślę, że damy radę.
To moje cappuccino?
Dziękuję bardzo. I dobra, mam to. Ej, dobra, nie wiem na sercu w ogóle.
Hmm?
Dobra, jest nie najgorzej, bo musimy się tego nagrywać. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
A jeszcze przykrywka. Proszę.
Dziękuję.
Dobra.
Dobra. Musicie dodać to do karty menu.
No. Dobrze.